Fajnie to wygląda?
<laughs> To już trochę gorzej wygląda i nie chciałbym być w takiej sytuacji.
Zbliża się okres wzmożonej jazdy samochodem. Przed nami święta, Sylwester, ferie, więc myślę, że warto zapakować kilka rzeczy, które przydadzą się w różnych sytuacjach.
Ja tam oczywiście wolę latać samolotem, ale pamiętajcie o bezpieczeństwie i co ważne, jeśli spodoba Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę, serduszko, sub, coś tam i oglądajcie, bo warto.
<laughs> Zapraszamy do oglądania.
Słuchajcie, w takich sytuacjach, jakie widzieliście przed chwilą, najważniejszą rzeczą jest to, abyście wy byli widoczni na drodze dla innych użytkowników, dla kierowców, którzy przyjadą na miejsce zdarzenia, którzy chcą Wam pomóc. Takie chociażby rękawiczki, które ochronią Wam ręce, ale też widać z daleka, ale kamizelka. Słuchajcie, to jest podstawa. O, właśnie mamy modelkę piękną, widać ją z daleka. Ona nawet w domu tak chodzi, żeby ją z daleka było widać. Natomiast to jest bardzo ważny element wyposażenia samochodu na długie wyjazdy. Tylko nie chodźcie tak z dziewczyną do lasu, bo będą was widzieli od razu.
Dziki!
Dziki!
<laughs> Słuchajcie, kolejna sprawa. Wielokrotnie jak się zakopiecie gdzieś w jakiejś zaspie, muldzie, przyjedzie pan z traktorem, żeby was wytargać. I co? I zada wam pytanie, macie linkę? A wy co odpowiecie? My jesteśmy przygotowani na to.
Ja mam zawsze linkę, mam takie nawet sznurowadło. Ale lina ta jest akurat do auta terenowego, są też mniejsze do osobówki. I pamiętajcie o ważnej rzeczy, żebyście wiedzieli, czego więcej ludzi nie wie, gdzie jest miejsce, do którego to można podłączyć, bo ludzie tego nie wiedzą. Poszukajcie instrukcji obsługi, taka karteczka, tam jest punkcik, co się wyciąga, wkręca, albo jak pan Heniu wam pociągnie zderzak z chłodnicami, ze wszystkim, to są kosze.
Warto, warto mieć to ze sobą. Zawsze. Słuchajcie, a co w sytuacji, kiedy się zakopiecie? Chcecie zadzwonić po pomoc, a tutaj dupa, nie ma prądu.
Tam dupa. Siedzicie w samochodzie, oglądacie Pornhuby i porno i jakieś filmy i się prąd kończy w telefonie i do Henia się trzeba dodzwonić.
Też. Dokładnie, trzeba się dodzwonić do Henia, a tutaj nie ma prądu, więc co? Warto mieć ze sobą powerbanka. <laughs> Pamiętajcie, żeby był naładowany.
Ale w sytuacji też kryzysowej, siedzicie w tym samochodzie, rozładowaliście akumulator, to też może być wasze urządzenie rozruchowe.
Ale widzisz, ja mam urządzenie takiej wielkości. Mogę sobie odpalać terenóweczkę, mogę odpalać kłada. Spoko, co?
<laughs> Daj, ja lubię duże, oddaj, oddaj.
A dlaczego ci
Mogę ci dać takie małe, ja wolę duże.
A dlaczego chcesz duże?
Ja zabieram duże. <laughs> Słuchajcie, jest zima, szybko robi się ciemno i zawsze jest tak, że jak się zakopiemy, to już jest ciemno, czarno, nic nie widać, więc warto mieć ze sobą latarkę.
What?
Mariusz, masz jakąś latarkę?
Ja mam czołówkę. Ja mam czołówkę i wyglądam jak minion.
<laughs> Jak minionek.
Ale mam długie, dobre światła, wszystko sobie oświetlę. A tak całkiem serio, bardzo fajna rzecz.
Ale to jest fajna sprawa.
Oczywiście bezprzewodowa ładowarka jest w zestawie, ale tu można też podłączyć sobie telefonik, naładować na przykład z tego urządzenia, także polecam. Fajne, małe, wodoodporne, idiotoodporne, można sobie poświecić, o, z dziewczyną do lasu iść, zrobić jej rentgena, jak ją prześwietlić, to znaczy, że jest szczuplizna.
<laughs> Nie, nie. Dobra, to idziemy potestować te rzeczy w takim razie?
Ale zaczniemy od Twoich dużych elektrycznych zabawek.
Dobra, to <laughs> idziemy potestować.
A Wy uważajcie na drogach. Zawsze z głową.
Te rzeczy, które Wam pokazaliśmy, są dosyć ważne, istotne, szczególnie teraz, kiedy naprawdę nie sprzyjają warunki, jest zimno i nie chcielibyście zbyt długo spędzać czasu w samochodzie zakopanym gdzieś na jakimś polu.
I pamiętajcie o bardzo ważnej rzeczy, żeby zawsze auto było zatankowane. Paliwo, woda, łopata, taka zwykła z marketu. Kupcie taką łopatę do bagażnika, bo to wszystko pomaga. To są takie pierdoły, ale pierdoły, które mogą nawet życie uratować, nawet nie nasze, a komuś. Także kilka przemyśleń przed wyjazdem to niewiele kosztuje, ale życie ratuje.
Dokładnie, no i przede wszystkim, tak jak Mariusz powiedział, przemyśleń, a więc z głową, zawsze wszędzie jeździcie z głową, bo tego nawet najlepsze gadżety Wam nie zastąpią. Dajcie znać, czy jeszcze byście coś dodali do naszej listy, no a my idziemy w takim razie testować te produkty.
No to jedziemy się świecić i będziemy się ładować.
<laughs> I zakopywać.
I będziemy się ładować.
<laughs> Zakopywać i wyciągać.
Na razie, trzymajcie się.
<laughs> Cześć.
Subskrybuj kanał Karolina CK Pilarczyk. Nowe odcinki co tydzień w niedzielę o godzinie 19.